Hejka Huncwoci, witajcie w moim nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z wrap-upem stycznia i pomyślmy najpierw nad tym, że jak ten miesiąc już minął? Przecież dopiero co był Sylwester, dopiero co świętowaliśmy nowy rok, postanawialiśmy jakieś nowe cele, co chcemy osiągnąć w tym roku, a już minął jeden miesiąc, już mamy koniec stycznia. Ten miesiąc był dla mnie bardzo intensywny, ponieważ miałam dużo zaliczeń. Luty też nie będzie jakoś fajny, ponieważ no, mam sesję. Nawet znalazłam jakoś czas, ponieważ udało mi się przeczytać 11 książek i to jest naprawdę dużo, moim zdaniem. Jak na taki napięty miesiąc to jest naprawdę fajnie. Więc może nie będę przedłużać i zaczynajmy z książkami, które przeczytałam właśnie w styczniu. Książką, którą rozpoczęłam ten rok, była niemiecka książka Zwischen meinen Worten. I jest to książka, której dałam 5 gwiazdek. Mamy tutaj tak naprawdę jakby trzech głównych bohaterów. Akcję widzimy z perspektywy jednej bohaterki, Lee, ale mamy tutaj jeszcze takie wtrącenia z fragmentów pamiętnika od głównego bohatera oraz również takie zapiski od myślników pomiędzy moimi słowami od trzeciej bohaterki, gdzie właśnie pisze to, co myśli, ale nie chce wypowiedzieć na głos. I ta książka porusza bardzo wiele takich psychologicznych tematów. Mamy tutaj dziewczynę, która jest chora, ma zaburzenia odżywiania i tak naprawdę ma trzy rodzaje, czyli ma anoreksję, bulimię oraz kompulsywne objadanie się. Nie ma ona jakby tych trzech rodzajów naraz, tylko jakby w ciągu całego życia przeszła przez te trzy rodzaje i teraz też jest w trakcie jednego. Mamy chłopaka, który też ma problemy psychologiczne właśnie, ale no nie powiem Wam jakie dokładnie, ponieważ to by był spoiler, bo informacja o tym wychodzi dopiero gdzieś w połowie książki, jak nie pod sam koniec. I mamy jeszcze trzecią bohaterkę, która jest muzułmanką. I tutaj właśnie bardzo dobrze autorka jakby pokazuje tą dyskryminację, ten rasizm na osoby innej wiary i jak te osoby wewnątrz się czują, tak? Mamy tutaj te uczucia, emocje, co one czują i to jest naprawdę okropne, jak takie osoby muszą się czuć. I poza tym tutaj nie opisuje ona tylko dyskryminacji ze strony innej wiary, osób innej wiary, ale również dyskryminację od muzułmanów, ze swojej własnej jakby wiary, tak? Że jak ona coś źle zrobi, nie tak jak właśnie ta wiara mówi, to ona jest od razu krytykowana. Mi ta książka się bardzo podobała, porusza ona bardzo wiele ważnych tematów i jeśli umiecie niemiecki, sięgnijcie. A jeśli nie, to mam nadzieję, że ktoś zainteresuje się tą książką, ponieważ no, więcej osób powinno właśnie przeczytać tą książkę, bo ona otwiera oczy na bardzo wiele ważnych tematów. Druga książka to książka, którą właśnie musiałam przeczytać do mojej pracy licencjackiej, czyli Genderwissen i jest to jakby teoria gender.
I ja mam właśnie podobny do tego temat i po prostu Wam tutaj pokażę, że przeczytałam ją. I no, dowiedziałam się dużo, wiele ważnych teorii, jak to wszystko wyglądało od początku i jak to się rozwijało, ale nie będę tutaj może o tym mówić, po prostu chciałam Wam pokazać, że tą książkę również przeczytałam. Trzecia książka to książka również niemieckiej autorki, ale już wydana po polsku, czyli Truly. Po pierwsze, zachwyćmy się tą piękną okładką. Czy ona nie jest cudowna? No, ja jestem nią zachwycona i jakby to też nie jest zasługa naszego wydawnictwa, tylko taka okładka jest też w Niemczech. Ale tak, mamy tutaj bohaterkę, która rozpoczyna studia i właśnie jakby przeprowadza się do swojej przyjaciółki w akademiku nielegalnie, ponieważ no, ona tam nie ma pokoju i właśnie jej współlokatorka o tym mówi tam administracji i zostaje wyrzucona. Ona też właśnie szuka pracy i znajduje pracę jako barmanka i tam poznaje pewnego chłopaka. No, już wiadomo, o co chodzi. Ale tak, ona ma bardzo ciężkie życie, przeszła bardzo wiele i teraz jakby próbuje do wszystkiego dojść. I powiem Wam, że to jest urocza, miła, taka emocjonująca też właśnie historia. Bardzo mi się też podoba podejście głównej bohaterki do zwierząt, między innymi właśnie do psa, że ona też jest właśnie taka bardzo wrażliwa, że nie potrafi przejść obok, bierze do siebie, bo widzi, że no, nie ma żadnego właściciela pieska. Czasami wydawało mi się, że po prostu jej wszystko przychodzi zbyt łatwo, że ma wokół siebie takie osoby, które jej pomogą i ona tak naprawdę, no wiadomo, zasłużyła sobie na to, tak? Ale no czasami by mogła mieć trochę pod górkę. Czwarta książka to Inward, Podróż w głąb siebie. I jest to książka idealna dla każdej osoby, która wątpi w siebie i która szuka swojej własnej drogi. Autor w piękny, poetycki sposób pisze o wolności oraz o podróży do własnego życia. Ja tyle tutaj tych pięknych wierszy zaznaczyłam. Po drugie, ona jest też bardzo pięknie wydana i powiem Wam, że te krótkie formy wierszy niosą ze sobą bardzo wielką moc zmieniania człowieka. Dzięki właśnie nim ja spojrzałam z realistycznym jakby wzrokiem na swoją własną osobę. W życiu ważne jest, żeby nie tylko akceptować swoje pozytywy, ale również te negatywy, ponieważ nikt nie jest idealny i ta książka właśnie tego uczy. Przy każdym słowie tej książki czułam w sobie wewnętrzne emocje, jakby czułam, jakby autor spojrzał w głąb mnie i wylał na kartki to, co ja sama odczuwam i co sama chcę przekazać, ale właśnie nie potrafię, a on to w piękny, poetycki, ale również właśnie prosty sposób przelał na kartki.
I to jest książka, do której ja na pewno będę jeszcze milion razy wracać, bo ona otwiera oczy, zmienia człowieka i naprawdę przeczytajcie. Teraz mam książkę, która swoją premierę ma dopiero w lutym i jest to Projekt Prawda, ale no przeczytajcie ją. To jest książka, która mnie tak wzruszyła. Jest to poetycka, wzruszająca i jedyna w swoim rodzaju książka o odkrywaniu własnej tożsamości. Główna bohaterka jest tak naprawdę jedną z nas. Jest myślicielką, marzycielką, poetką, jednak czuje się ona całkowicie inna. Czuje się inna nawet od swojej rodziny, myśli, że jest adoptowana i teraz okazuje się, że to jest jednak prawda, ponieważ dostaje test genetyczny i okazuje się, że jednak jej rodzice nie są prawdziwymi rodzicami, znaczy ojciec nie jest, matka jest. Ważne jest jeszcze to, że ta matka nawet jej o tym nie chce powiedzieć, nie chce o tej prawdzie z nią porozmawiać i ona na swój własny sposób próbuje dojść do prawdy, próbuje poznać swojego prawdziwego ojca. I tak, to jest książka, która mną tak wstrząsnęła. Ja nie wiedziałam, że ona mi się aż tak spodoba. Im dalej czytałam, tym bardziej byłam pod wrażeniem. To jest króciutka książka i ona właśnie jest w formie jakichś SMS-ów, maili, wierszy, więc bardzo szybko ją się czyta. Tyle lekcji ona ze sobą niesie. Ja po prostu pod koniec już płakałam, tak? I jakby, no, przeczytajcie ją, bo ja nie umiem ubrać moje własne słowa, jak ona wpłynie na wasze życie, bo na moje naprawdę wpłynęła. Po pozytywnej opinii czas na negatywną, a więc Adam Silvera, Syn Nieskończoności. Ja się z twórczością Adama Silvery już spotkałam i czytałam właśnie między innymi Nasz Ostatni Dzień, który mi się naprawdę podobał. I wiecie co? Wydaje mi się, że on właśnie powinien zostać w tych młodzieżówkach, nie rozpoczynać swojej przygody z fantastyką. Sam pomysł, że mamy tutaj fantastykę i mamy ją jakby w naszym realnym świecie, gdzie mamy Instagrama, media społecznościowe, wszystko jest naprawdę fajne. I też fajne jest to, że właśnie ci, którzy mają nadprzyrodzoną moc, są tylko gwiazdami, sławami i normalni ludzie też istnieją. Ale wszystko inne no po prostu mi się nie podobało. Pierwszy zwrot akcji był naprawdę fajny, ale im dalej się szło, byliśmy bombardowani nowymi rzeczami, które jakby nie miały ze sobą nic wspólnego. To wszystko było chaotycznie stworzone i jakby też no trudno było się połapać, o co chodzi. I jakby czasami też miałam takie wrażenie, że autor pisze, pisze i nagle coś mu przyszło na myśl i okej, dobra, to to też dodam, nie? No i też mam jakby myśli, że dużo z tych rzeczy, które jakby są przedstawione, jest takich nierealnych i nie mówię to, że to jest fantastyka, no wiadomo, ale nawet w tej fantastyce to by mogło być nierealne moim zdaniem i no niestety. Kolejna książka to książka, którą musiałam przeczytać na studia, czyli Verwirrung der Gefühle Stefan Zweig. Jest to nowelka.
I jest to jakby historia o pewnym profesorze, który jest homoseksualny, musi właśnie swoją orientację kryć i to już od samego początku, ponieważ no, od dzieciństwa jest wyśmiewany z tego powodu i później jednak no, zawiera małżeństwo z pewną kobietą, ale jakby nie są szczęśliwi i pewnego razu poznaje pewnego studenta, który jakby budzi w nim znowu te emocje, które go do niego pociągają. Jest to bardzo ważna i też niosąca ze sobą duże wartości, ponieważ mamy tutaj również przedstawione generacje, jak starsze osoby właśnie tym młodszym narzucają różne normy, więc naprawdę polecam. Ósma książka to A Heart So Fire and Broken. I jejku, jeśli pierwsza część Wam się podobała, to ta Was zwali z nóg. Naprawdę. Jakby wiecie, pierwsza część to jest właśnie telling Pięknej i Bestii, ale tutaj już nie mamy nic związane z tą bajką. Mamy tutaj całkowicie coś innego, ale no tu jest od początku akcja. Akcja, akcja, akcja. Nie ma nic poza tym i jest tyle intryg, tyle sekretów i super bohaterów, że no po prostu polecam Wam przeczytać, jeśli lubicie fantastykę i lubicie retellingi, to jest to na pewno coś dla Was. Podobała mi się tutaj również przemiana Greya, ponieważ w tej części bardziej widzimy całą akcję ze strony Greya i to, jak on dojrzał do tego, żeby podejmować swoje własne decyzje i walczyć o siebie, jakby też o swój lud, jeśli wiecie, o co mi chodzi. I tak, polecam, czytajcie, bo to jest świetne. Kolejna książka to też zielona książka, Tajemniczy Ogród. I wiecie co, ja byłam taka zdziwiona, bo tyle osób mi napisało na Instagramie, że oni czytali tą książkę jako lekturę szkolną, a ja nawet nie wiedziałam, że taka książka istnieje. No jakby my nie mieliśmy tego, nie czytałam jej i cieszę się, że jakby teraz udało mi się to nadrobić. I mamy tutaj historię dziewczynki, która staje się w pewnym sensie sierotką i jedzie do swojego wujka i tam właśnie jest tajemniczy ogród, ale nie tylko tajemniczy ogród, ponieważ jest też 100 tajemniczych pokoi i w jednym tym pokoju jest ktoś, bądź może coś. To się musicie sami dowiedzieć, jeśli będziecie czytać tą książkę. Jest to bardzo urocza, słodka historia, że naprawdę jak ja czytałam tą książkę, to ja po prostu miałam takie ciepełko na serduchu, bo to jest tak słodko napisane, jak te osoby się do siebie odnoszą, mimo że to są takie malutkie osoby jeszcze. Kilka lat mają, a już tak pięknie mogą się odnosić do siebie. W pewnych momentach było to trochę przesłodzone moim zdaniem, ale ogólnie jest to naprawdę dobra książka. Mamy tutaj też pewne normy i reguły, które wtedy były ważne, ale teraz już tak na przykład nie postępujemy. I ja to widziałam, czytając tą książkę, ale no nie przeszkadzało mi to, bo wiem, że teraz już tak nie ma i dobrze, że tak już nie ma. Jeśli jeszcze nie czytaliście, to warto nadrobić. Jest to słodka, urocza, Polecam. Przedostatnia książka to książka również niemieckiej autorki Znajdź mnie teraz, Katinka Engel. I no, spójrzcie na tą piękną okładkę, ona się tu nawet tak świeci. No po prostu cudo. Ale tak, zachwyt nad okładką już był, więc przejdźmy teraz do treści. Mamy tutaj również dziewczynę, która chce odciąć się od całej rodziny, jedzie na drugi koniec kraju, aby studiować literaturoznawstwo i też jakby nie chce mieć żadnego kontaktu z płcią przeciwną. Ale jak to bywa, oczywiście poznaje pewnego chłopaka, który jakby no, ją intryguje, ponieważ jest inny. I wiecie co? Podoba mi się to, że tutaj mamy całkowicie coś innego, ponieważ nie mamy niewinnej dziewczyny, która zakochuje się i tyle. Nie. Ta dziewczyna jest pewna siebie, wie co chce, stawia granice swoje i to ona jest tutaj ta dominująca, ponieważ mamy chłopaka, który wyszedł z więzienia, od 15 roku był w więzieniu i 6 lat w nim był i teraz jakby trafia z powrotem do tej rzeczywistości, ale on nie wie, jak on się ma zachować. On nie wie, jak on ma postępować wśród ludzi, nie wie, jak się rozwijać, nie wie, jak ma pracować, bo też no, 15-latek raczej nie pracował normalnie w jakiejś tam pracy, tak? On teraz trafia do kawiarni i jakby nie umie z nikim nawiązać żadnego kontaktu, nawet nie umie do gości podejść i spytać się, czy jeszcze coś potrzebują. To wszystko jest dla niego nowe, też nowa technologia. On nie wie, co ma z telefonem zrobić, tak? I jakby to jest fajne, bo ta główna bohaterka właśnie mu wszystko pokazuje. Ona jakby przywraca go do tego życia i nadaje mu pewną taką pewność siebie, tak? Dzięki niej on właśnie się rozwija. I to jest na całkowicie coś innego i to mi się podobało, że nie mamy tutaj takiego klasycznego życia studenckiego, ale jedynym minusem jest to, że właśnie na opisie pisze, że ona chce zapomnieć o jakimkolwiek chłopaku i chce żyć sama, ponieważ ona go spotyka już na początku książki i już nie potrafi o nim zapomnieć, tak? Chce z nim zawrzeć znajomość i to jest jedyny minus, ale tak, to naprawdę Wam polecam tą książkę. I ostatnia książka to niestety bardzo duże rozczarowanie, a mianowicie Kopciuszek i szklany sufit. Może zacznę od pozytywów. Ona jest bardzo fajnie wydana i mamy tutaj piękne ilustracje, prawda? No, jeśli o to chodzi, to no naprawdę śliczna. Pomysł autorek był naprawdę świetny. Miała być to książka o sile kobiet, o tym, że one już nie podlegają mężczyznom, a co dostałam? Dostałam parodię. Ta książka do mnie wcale nie przemówiła. Styl i język tych autorek był okropny. Wszystko było po prostu według mnie no tak, no byle jak napisane, bardzo dosłownie i też obrzydliwie. Jeśli to miały być bajki, książki w teraźniejszości, to jednak okej, spoko, ale Napiszcie to też jakoś ładnie, pięknie, tak? Tak jak mamy piękny, barwny styl w bajkach, tak też myślałam, że tutaj będzie, a tutaj po prostu no nic takiego nie było. Niestety czytałam tą książkę z niesmakiem i przy każdej nowej bajce miałam ochotę po prostu tą książkę odłożyć i już nigdy do niej nie wracać. Ale no chciałam zobaczyć, że może jednak coś tam będzie dalej lepiej, tak? Może dwie, trzy bajki ratują tą książkę, że były takie w miarę w porządku, ale w całości ta książka niestety nie jest moim ulubieńcem i w ogóle no, już nigdy bym nie chciała do niej wrócić. To były wszystkie książki, które przeczytałam w styczniu. Dajcie znać, czy którejś z nich również przeczytaliście, a może macie teraz ochotę przeczytać. Jestem ciekawa, ile książek Wam się udało przeczytać i które książki Wam się najbardziej podobały. Stawcie komentarz właśnie. Jeśli Wam się podobało, to będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli zostaniecie tutaj ze mną na dłużej i będziemy się widzieć w kolejnych filmikach. Ja Wam życzę udanego następnego tygodnia, dużo zdrówka. Cześć!